Z postaciami historycznymi jest taki problem, że zapominamy, że to byli ludzie z krwi i kości, że jedli, płacili rachunki, robili zakupy, denerwowali się, kłócili, zakochiwali, odkochiwali. O Szaniawskim ciągle mówi się tajemniczy, odludek, dziwak, wielka zagadka. Ale im mniej wiemy, tym większe pole dla wyobraźni. Kim on był? Kim on mógł być?
No wiadomo, dwa teatry, profesor Tutka. Przed wojną dostał Państwową Nagrodę Literacką, grały go teatry warszawskie.
Był sławny.
Ale on nie lubił Warszawy. Ciągle tylko do domu i do domu. Wolał Zegrzynek.
Urodził się w Zegrzynku w tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym roku. To był dwór rodziny Szaniawskich.
Ten dwór spłonął w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, siedem lat po jego śmierci, w tajemniczych okolicznościach. Milicję zawiadomiła wdowa. W środku spłonęło dwóch mężczyzn, podobno złodziei, a strażaków, którzy gasili pożar, gryzły psy Szaniawskiej.
I po dworze zostały tylko schody w lesie. Schody donikąd.
Słyszałem, że jego ojca często nie było. Dużo pracował, a matka była nadopiekuńcza i kupowała mu lalki, takie pierroty. Kiedyś taką rozpruł, chciał zobaczyć, co jest w środku.
Jest taka plotka, że Szaniawski miał siostrę, która zmarła jakoś tam po urodzeniu i dlatego matka mu te lalki kupowała.
Jak dorósł, to wyjechał do Lozanny na studia rolnicze. Możliwe, że chodziło mu o to, żeby zająć się tym całym majątkiem w Zegrzynku. A może po prostu chciał się wyrwać z domu, z kraju, zobaczyć, jak się indi-, gdzie indziej żyje.
Mógł tam poznać jakichś ważnych ludzi.
Mógł tam poznać jakichś ważnych ludzi.
A może jakąś dziewczynę?
I'm certainly glad to see you again.
A potem wrócił do domu i rzadko go opuszczał. Gości też nie za bardzo lubił.
Może w ogóle nie lubił ludzi. Denerwowali go? Może był socjopatą. Albo był inteligentniejszy od reszty i się z nimi nudził.
Ale ja słyszałam, że były kobiety w jego życiu. Nawet był zaręczony z córką Leśmiana. A Zofia Nałkowska też go podrywała. Potem w pamiętniku poirytowana pisała, że się nią nie zajmuje, tylko tą córkę Leśmiana podrywa.
Z Leśmianówną też się nie ożenił. Chyba nie miał czasu albo nie wiem, coś takiego.
Może jej nie kochał.
Może jej nie kochał.
I on jeszcze pisał listy z taką włoską malarką Carlottą. Ona mu się podobała bardziej niż on jej. On chciał z nią chodzić, ona mu przyjaźń zaproponowała.
A może w tym Zegrzynku coś ukrywał? Na przykład miał plantację jakichś nielegalnych roślin.
Nie, on ciągle pisał. Majątkiem zajmował się zarządca.
Potem wybuchła wojna i Zegrzynek został zagarnięty przez Rzeszę.
A po wojnie, jak wrócił do Zegrzynka, to zastał ruinę. Poza tym nie mógł tworzyć, bo przyszedł socjalizm i się Szaniawskiego pisanie nie podobało. Było za mało realizmu, a on nie chciał inaczej.
Twardy gość. Wolał zacząć uprawiać ziemię niż pisać tak, jak mu każą. Trochę taki kowboj.
Ale ziemia była już państwowa i on, żeby dalej tam mieszkać, musiał płacić ogromne podatki. We dworze było ponoć tak zimno, że zupa zamarzała w talerzach.
Dopiero po odwilży, jak umarł Stalin, znów teatry mogły go grać. I zrobiło się lepiej. A w końcu pojawiła się Wan Anita. Wanda Anita Szatkowska. Trochę nie wiadomo skąd.
Przedstawiała się, że jest malarką, ale chyba była trochę mitomanką. Szaniawski się w niej zakochał. Ożenił się z nią, jak miał siedemdziesiąt pięć lat, a ona pięćdziesiąt pięć. I wszystko jej zapisał.
Na bramie powiesiła tabliczkę „Uwaga, złe psy”. I te psy naprawdę były złe. Ludzie się ich bali.
Potem się okazało, że Wan Anita podrabiała podpisy Szaniawskiego. Pisała różne dramaty, jako on. Najczęściej o tym, jak ją kocha.
Grafolog później musiał te całe ocalałe dokumenty rozdzielać.
Okazało się, że większość ocalałych napisała Anita.
Zastanawiam się, czy w tym szaleństwie z nią był szczęśliwy. I chcę wierzyć, że był. Pisał, że ona była taka, jakby sam ją wymyślił. Nieujarzmione dziewczątko.
Nieujarzmione dziewczątko.
Jak jego bohaterowie, dziewczyny z lasu, chłopcy latający. Wszyscy oni nie mogą się zżyć ze wszystkimi, nie dają się ujarzmić. Wyprawiają czasem jakieś wyczyny nieoczekiwane ku przerażeniu ludzi.
Marzą.
Marzą, bujają w obłokach,
Bujają w obłokach.
szukają ułudy.